Popek poszedł się odlać. Popek nie poszedł się odlać. Dobra, następna osoba. Trochę została pominięta dzisiaj, bo Paweł Chałupka, mało tobie było żartów, bo ty jesteś bardzo zwykły. Ty jesteś zwykłym kolesiem, masz brzuszek, masz podkrążone oczy, Pudzian chce cię wyruchać. Jakby jesteś... Ciężko, ciężko coś znaleźć i... Trochę przykro mi o tym mówić, bo ja znam Pawła dosyć dobrze i on powiedział, żeby nie dotykać tego tematu, ale wydaje mi się, że jeżeli jest moment, żeby to powiedzieć, to jest właśnie dzisiaj. Coś, czego nie wiecie o Pawle, to że Paweł <clears throat> bije zwierzęta. Tak jest. Paweł znęca się nad zwierzętami. On pracował w gastro nie dlatego, że lubi gotować, on po prostu lubi patrzeć, jak zwierzęta się smażą. To jest prawdziwy bydlak i łotr. Na jego włosach to nie jest żel, to jest smalec z psa, okej? On kopie miotły, bo może być tam mysz. To jest prawdziwy bydlak. Ja widziałem, jak on w***ał dziecku, które miało jeża na głowie, bo pomylił go z jeżem na głowie, jakby... Ja się raz go zapytałem, jaki jest kod do drzwi, on powiedział martwy.